To ten budynek?
Według moich ustaleń i mapy to tak, jest w nim masa PP bizonów i amunicji do nich.
A jak tam wejdziemy?
Plan jest taki, że szybko się włamujemy, zgarniamy tyle, ile możemy i się wynosimy, czaisz?
No szybki i prosty plan, ale co z Vollite'em?
Nie ma opcji, że go tu spotkamy, widzisz, jak rzadko filmy wstawia, na pewno się oddala.
No rób to szybciej, kurwa.
No się staram, zamknij dupę. Skończone.
Wytłumaczysz mi, co to jest?
No jak to co? Bizon.
Ciebie pojebało?
Hej, macie jakiś problem? Pobawimy się trochę, chłopaki, co wy na to?
Kurwa mnie ten strach, wiesz. Ja nigdy nie zapomnę, jak mnie bolałem. Mordo chyba gasnę. Nie wiedziałem, że mam płacić
Ahoj, piracie! Chciałbyś wymienić swoje skiny? PIRATESWAP może ci się spodobać. Jest to strona do wymiany skinów w CS2, oferująca bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z tego kozackiego bonusu, wystarczy wpisać kod VOLLITE. Następnie na naleśniczku wybierasz skiny, które cię interesują, klikasz wymianę i gotowe. Oferta wymiany przychodzi szybciej niż kiedyś twoja mama po wywiadówce. A jak ci brakuje skinów, żeby zrobić takiego trade'a, to możesz kliknąć plusika i wtedy doładować saldo. Jest wiele metod płatności, a wpisując kod VOLLITE dostajesz 35% bonusu do wpłaty. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye, czy też zadania, za które dostaniesz darmowe siano. Link do strony w opisie. Ej, ten bizon za łatwy jest, wiecie? Ja sobie chyba celownik zmienię. O, co o nim sądzicie?
Chopin gotuje tego
Ale kurwa ugotowałem teraz, ty. Elo, elo!
Co za chuj.
Bizonem.
No człowieku, no ale nie wyzywaj, Jezu. Co z tego, że gra z bizonem? Jaki masz do tego problem, naprawdę?
Kurwa z bizonem.
Duży.
Kurwa z bizonem. <laughs> Dobra, dawaj. <laughs> Ja zobaczysz. Oki. I co? <laughs> Gówno starał się coś robi. <laughs> Jaka kurwa z bizonem jebana. <laughs> Kocham to, kocham to.
Do.
Wkurwiasz z tym bizonem szmato. No i co?
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się.
To on jest ślepy? Czy on pół monitora ma uciętego? Ej, ten typek miał pół monitora obciętego, czy coś?
To nie mój świat.
Witam cię, koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna.
On.
Kurwa, mam zawał.
Co spierdala?
Majster ma profil prywatny.
Kurwa.
Ej, bo ten z Bizonem ma profil prywatny, nie? I się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem Wolek.
God damn, ty! Majkers, to chyba pro player.
No nie wierzę, no.
<laughs> Skąd ty kurwa wiesz? No wiem. <laughs> Co? Nie mogę wiedzieć? A no to <laughs> super. <laughs> A wiedziałem, że chłop się spatrzy o to.
OC w Aksa, OC w Aksa, OC w Aksa, pan też ćwiczy, OC.
<laughs> Co to kurwa było?
Siemaneczko, bonus BGC z tej strony.
Ale rozjazd. Ale rozjazd. Ja pierdolę! Bez przesady, bez przesady, tak? Nie ma co tu robić psychozy. Nie ma co tu robić psychozy! Bo cię pojebało. Wallhack. Tak.
Tam jest dziki bizoniarz.
<laughs> Tam jest dziki bizoniarz. Marcina, ty barki robisz, że tak wysoko tego bizona trzymasz? Tak. <laughs> Co to kurwa było? Michael Jackson! Uduś się.
Jeden na konie, jeden na
O! O! O!
Trzech.
Jebać kurwa go!
<laughs> Czekaj, wkurwi się, wkurwi się. <laughs> Wyszedł! Jak ja się świetnie bawię grając z tym bizonem. Jadę sobie gdzie chcę, kiedy chcę, tylko trzymam przycisk. Marcin pedał na WH. Na WH myśli, że jest dobry. Bez WH też jest tu dobry. Szmata gra z bizona. Ale ci oni się tak denerwują słodziutko. Czemu mam WH? Subaru impreza. O kurwa ty. Marcin, leci pan za ty za WH? <laughs> Ok. Dawaj bana. Grasz jak szmata z tym bizonem. Oki. Report, report. Kup co innego szmata, nie tylko z bizonem grasz. Ale ich napierdalam. W 8 rund 30 fragów zrobić? Jasna dupa. Za niewinność nie reportują. Czekaj. Zakręt EFK. <laughs> Zakręt Awczy stoi.
<laughs> Jak jadą bizonami, kurwa, co to za gang bizona? Kombajniarze, kurwa, gang kombajniarzy, patrzcie to. <laughs> Za ile ten dywan, panie kolego?
Dobra, co tam chcesz kupić? 120 zeta.
Kurwa, 120, a nie da się coś niżej?
Z Turkiem to się tak, panie, z Turkiem to się tak biłem o ten dywan. Ja dokładam do tego interesu.
No dobra, ale ja też coś muszę zarobić, nie?
Ej, ty, to Olej.
Dobra.
O,
Ja
Ja nie mogę, ej,
Vollite!
co pan gada?
Siema, Vollite!
dopiero teraz się skapnąłem.
Dobra, pan, patrz.
Dobra, to nie, tego dywanu nie biorę, a ten kurwa czajnik?
No nie?
Za ile ten czajnik?
Ten czajnik.
<laughs>
Z tego czajnika to się, proszę pana, wylewa trochę, nie?
Oh no.
Bo taki dziurawy trochę. 90, 90.
99, a ma pan świnkę w kubku do sprzedania może?
A ja. Świnkę w kubku?
Świnkę w kubku.
Tak, tutaj jest schowana, tutaj jest schowana,
Za miesiąc będą świnki w kubku, za miesiąc.
Świnka w kubku, to ja poproszę tą świnkę w kubku.
tu. A. To będzie 30 zł.
Oh no.
Panie, ile za ten lamp?
69 zł?
Nie, twojej prawej, od sprzedawcy.
Pan zaznacz, pan zaznacz. O ten?
Jo, jo, ten.
Ten to będzie, pan poczeka, 75.
Jasna dupa, ale duże ceny. Ja tam nie kupuję.
Hello, team.
Jo cię chwyca, drugo troszkę.
No,
No drugo.
Daję 60.
drogo, drogo.
Panie, a
Ja
60.
krakowskim targiem ile?
sprzedam 2 zloty, 2 zloty.
Dobra, krótka piłka, krótka piłka. Wystawiam stówę i będzie 60 zł.
O nie, pali się!
Zamykamy na dzisiaj, zamykamy.